Pluszcz jest o tyle ciekawym gatunkiem, że jest jedynym, przynajmniej mnie znanym ptakiem należącym do wróblowatych, który ma taką niezwykłą umiejętność szukania pokarmu pod powierzchnią wody. Zanurza się w potoki i to takiej rwącej wodzie. No i ma zresztą taki ciekawy sposób na życie. Tu trzeba pamiętać o tym, że pluszcz ma szereg takich przystosowań właśnie do takiego trybu życia. Wystarczy wspomnieć choćby o tym, że natłuszcza swoje pióra tłuszczem z gruczołu kuprowego. Dzięki temu woda po nim spływa. No jest przede wszystkim nieco cięższym ptakiem niż inne ptaki podobnej wielkości. To między innymi za sprawą nieco cięższych kości, przez to ma mniejszą wyporność. No warto jeszcze wspomnieć o tym, że przy zanurzeniu na przykład jego nozdrza zatkane są takimi płatkami skóry, a z kolei oczy również taką przezroczystą błonką, która działa na zasadzie okularów takich podwodnych. Także widzimy, że ten ptak rzeczywiście świetnie przystosowany jest do życia w tych warunkach. Ma on również taki dziób lekko zakrzywiony do góry, ale bardzo delikatnie, może nawet słabo to widać. Tym dziobem, kiedy wędruje sobie po dnie potoków, pomagając sobie skrzydłami, macha tam, tak trochę udaje, że pływa. I tym dziobem podważa sobie kamienie i wyszukuje tam różnych bezkręgowców, właśnie biegając sobie po tych potokach. A jeśli chce się wynurzyć, no to po prostu puszcza się kamienie, który trzymał się pazurkami i jak korek zostaje wyrzucony na powierzchnię. W szczelinach skalnych czy gdzieś przy jakichś wykrotach korzeni buduje gniazda z mchów. Często te mchy zbierane są z powierzchni wody, dzięki czemu łatwiej można tą konstrukcję gniazda jakby wymodelować, a potem po wyschnięciu jest ona zdecydowanie trwalsza. No teraz, kiedy powstało szereg mostków od już jakiegoś czasu, na przykład na Potoku Kościeliskim, gdzie pluszcz występuje najliczniej bodajże w całej Polsce, tam też tego ptaka można zobaczyć. Często także na przykład gniazda ukryte są za ścianą, za kurtyną wodospadu, także chcąc dostać się do gniazda, pluszcz musi przebić właśnie się przez tę kaskadę wody.